Cześć, z tej strony Grzegorz, witam Was na kanale AutoDiscover. Rześki wiosenny poranek, pierwsza lora już wjeżdża na plac. Wracamy do dobrze znanej naszym stałym subskrybentom formuły konkursów. Policz liczbę koni mechanicznych, tutaj doprecyzujemy, skoro samochody z Ameryki, to liczymy horsepower, czyli konie parowe. Delikatna różnica między naszymi polskimi koniami mechanicznymi, także za najdokładniejsze policzenie horsepower nagroda numer 1, czyli 1500 zł rabatu na sprowadzanie samochodu z Ameryki z AutoDiscover lub ewentualnie wymienne na 500 zł do sklepu RTV Euro AGD, jeżeli nie planujecie w najbliższym czasie sprowadzić samochodu. Drugie miejsce bluza i zestaw gadżetów z logo AutoDiscover. Trzecie miejsce nagroda pocieszenia, czyli zestaw gadżetów razem z kubeczkiem AutoDiscover. Widzicie, same SUVy w pierwszej lorze, która do nas przyjechała, wszystkie z napędem na 4 koła. Najnowszy Mercedes GLC 300, dwie Audi Q5, przedliftowa, poliftowa, XC60, Mazda CX-30 i najnowsze poliftowe BMW X3. Zauważalnym trendem u nas jest to, że auta kupujecie w dwupaku, a czasami nawet w trzypaku. O co chodzi? Ano chodzi o to, że bardzo często po zakupie jednego samochodu w ciągu najczęściej miesiąca kupujecie kolejny. I tak też było na przykład z panem Łukaszem, który dla siebie kupił BMW X3 z 2023 roku i dosłownie po tygodniu kupił dla żony Mazdę CX-30. Nie wiemy, czy po prostu żona mu tak mocno suszyła głowę, dlaczego sobie sprawiłeś nowy samochód, a mnie nie, więc postanowił też kupić Mazdę CX-30 dla żony, żeby mieć po prostu święty spokój w domu. Natomiast pierwszy z lory zjeżdża Jeep Grand Cherokee, wersja Limited X. Tutaj pan Iwan, to jest jego akurat pierwszy zakup ze Stanów. Skontaktował się z nami na naszą centralkę telefoniczną w poszukiwaniu Jeepa Grand Cherokee w wersji Limited X albo Trailhawk z rozsądnym przebiegiem w rozsądnym budżecie. Przy poszukiwaniu podobnych wersji, mimo że Jeep Grand Cherokee to najpopularniejsze auto, jakie importowaliśmy dla Was w 2023 roku, jeżeli mamy konkretne, sprecyzowane wymagania odnośnie koloru, wersji wyposażenia, uszkodzeń i przebiegu, trzeba się uzbroić w cierpliwość, ponieważ tych samochodów na licytacjach nie ma dużo. Co prawda budżet był elastyczny, natomiast dostosowywaliśmy go do konkretnego egzemplarzu. Na początku pirotechnika miała być cała, natomiast potem dojrzał, że wystrzelona kurtyna to nie jest nic groźnego. I słuchajcie, to jest jedyne auto, <laughs> tak naprawdę, tak jak Wam wspominałem, z tej lory, gdzie ta pirotechnika jest uszkodzona, natomiast uszkodzona jest tylko i wyłącznie kurtyna. Auta z wystrzeloną pirotechniką oczywiście są tańsze, bardziej okazyjne, w okazyjnych cenach. Natomiast oczywiście jeżeli macie uszkodzoną deskę rozdzielczą, wtedy to trzeba targać, wyciągać, wymieniać, nie daj Boże regenerować. Natomiast jeżeli mamy kurtynę, jeżeli się boicie kupować używane, boicie się, że sprzedający może was oszukać i wcale ona nie będzie pochodziła z jakiegoś powypadkowego egzemplarza, gdzie kurtyny były niewystrzelone, to zawsze kurtyny można kupić w ASO. Ich ceny nie są przerażające, ponieważ za kurtynę trzeba wydać między 2 a 3 tysiące złotych. Mówimy o kurtynie fabrycznie nowej. Jeżeli chodzi o wymianę podsufitki, bardzo często te podsufitki możemy uratować i zregenerować. Natomiast również można zamówić w ASO i wtedy macie komplet nowy, na przykład dwie kurtyny plus podsufitka. Taki budżet w granicy plus minus 10 tysięcy złotych trzeba liczyć. Zapomniałbym o najistotniejszej kwestii, jeżeli chodzi o Jeepa Grand Cherokee, a którą potrzebujecie do rozwiązania naszego mini konkursu. W Jeepie Grand Cherokee był silnik 3.6. Wolno oczywiście, stąd idealny pod gaz. Mercedes GLC 300 poprzedniej generacji to jest dość popularne auto, jeżeli chodzi o import, natomiast coraz częściej zaczynacie się interesować Mercedesami GLC najnowszej generacji. Tutaj mamy model oznaczony GLC 300 4MATIC, czyli dwulitrowa turbodoładowana benzyna pod maską. Samochód kupiony dla pana Andrzeja równo w rocznicę od zakupu Audi Q5 dla żony postanowił do nas wrócić i sprawił sobie takie bardzo, bardzo świeże, ponieważ z przebiegiem 5,5 tysiąca mil. Jeżeli chodzi o budżet czegoś takiego, mamy tutaj całą pirotechnikę. Auto, jak widzicie, odpaliło, zjechało lory, do uzbrojenia pas przedni. Takie coś trzeba liczyć około 150 tysięcy złotych pod dom. Jeżeli chodzi o Jeepa Grand Cherokee, to między 75 a 85 tysięcy złotych. Jak to Wam wspominałem na początku filmu, zakupy idą w dwupaku albo w trzypaku, także nie minęły 2 tygodnie, a pan Andrzej odezwał się do nas ponownie i kupiliśmy GLC poprzedniej generacji dla jego taty. Auto w kolorystyce na pewno nie dla ludzi z małymi dziećmi, białe z białym środkiem, natomiast tak jak Wam wspominałem, 5,5 tysiąca mil przebiegu, no w środku jest praktycznie jak nowe, zobaczcie, nawet mamy dwa kluczyki. Sporo się w tej najnowszej generacji Mercedesa GLC 300 pozmieniało, całkowicie oczywiście inna deska, rozdzielcza, jak to we wszystkich nowych Mercedesach. Być może kiedyś będziemy mieli jakiś naprawiony egzemplarz, tak więc pokażemy go Wam dokładniej. Również Mercedes postanowił delikatnie zmienić wygląd swoich kluczyków i z kluczykami, słuchajcie, bardzo istotna rzecz. Jeżeli sprowadzacie Mercedesa i nie daj Boże zginie Wam kluczyk w czasie transportu albo tego kluczyka na aukcji nie ma, obecnie obowiązują najnowsze rozporządzenia z centrali Mercedes Europa. Żeby dorobić kluczyk, musicie auto przywieźć do ASO i to auto musi być zarejestrowane przynajmniej na miękki dowód rejestracyjny. Także jeżeli auto będzie niepalące, to naprawdę problematyczne, żeby to auto dostarczyć na rolkach, stoczyć pod ASO, wcześniej zapłacić akcyzę, bo bez akcyzy nie zarejestrujecie samochodu na miękkie czerwone, na miękki dowód i czerwone tablice. Także bardzo fajnie, że tutaj te dwa kluczyki mamy. Zobaczcie, fotele grzane, wentylowane, że bardzo fajna wersja. Cała pirotechnika do uzbrojenia, ten pas przedni, słuchajcie, 150 tysięcy złotych pod dom, na pewno poniżej 200 tysięcy złotych. Z naprawą oczywiście ceny części zamiennych na pewno nie, do najtańszych nie należą, natomiast wydaje mi się, że 50 tysięcy złotych tutaj uda się w tym budżecie samochód naprawić. Dobra, to ja cofam i pokażemy Mazdę CX-30, ponieważ ona kolejna do zjazdu. Kolejny samochód to auto dla żony pana Łukasza, Mazda CX-30 z 2024 roku. Bardzo ostatnio modny kolor Polymetal Grey, wersja Carbon Edition z bordowym, burgundowym środkiem. Oczywiście uszkodzenie z tyłu, zaraz sobie do niego przejdziemy. Przebieg to 10 tysięcy mil, pod maską wolnosący silnik o pojemności 2,5 tysiąca centymetrów sześciennych. Jeżeli interesuje Was, za ile coś podobnego sprowadzicie ze Stanów, to trzeba liczyć za auta z 2024 roku z niewystrzeloną pirotechniką w granicy 55-65 tysięcy złotych. Sam samochód być może delikatnie tutaj straszy, natomiast to przede wszystkim dlatego, że zaczep od tej klapy jest urwany, więc jest ona tutaj zaklejona taśmami, żeby się nie otwarła w czasie jazdy. Natomiast drzwi zarówno prawe bardzo delikatnie i prosto się otwierają, również z lewej strony. Słuchajcie, bez problemu się one otwierają, szczeliny są tutaj zachowane, mimo że te błotniki są tutaj pooklejane, to wydaje mi się, że absolutnie nie będzie tutaj konieczności wstawiania jakichkolwiek elementów większych, konstrukcyjnych. Do wymiany jedynie tylna klapa. Zobaczcie, nawet tabelka <laughs> wygląda troszkę na całą, być może jakiś pick-up, jakiś wyższy samochód się mocniej tutaj w tą klapę wpakował. Do zamówienia na pewno ten tylny pas serwisowy najpewniej najlepiej w ASO oraz kupiłbym pewnie kompletną klapę.
Ponieważ tutaj jeszcze oprócz tego, co nie widać, jakieś blendy, zaślepki, to wszystko sprawia, że lepiej <laughs> kupić klapę kompletną. Ta klapa jest tutaj pozaklejana, te taśmy mają to do siebie, że one bardzo mocno trzymają, natomiast po oderwaniu to ich efektywność spada praktycznie do zera. Zajrzę sobie do środka, <laughs> Ta blenda tutaj spakowana, dojazdówka, tylne lampy. Słuchajcie, nawet ktoś nie używał. Mamy komplet nowiutkich dywaników. Ciekawe, czy cokolwiek z przodu jeździło. Aha, ktoś kupił dywaniki gumowe, natomiast nie wyciągnął w ogóle tych fabrycznie nowych, oryginalnych materiałowych, więc właścicielka będzie mogła w lecie korzystać z welurowych, natomiast przy takiej wiosenno-zimowej aurze, jak mamy teraz, z tych dywaników gumowych. Auto bez problemu nam pali. Mamy oczywiście grzaną tapicerkę, oczywiście w Maździe CX-30 ciężko o wentylację, natomiast mamy, słuchajcie, aktywny tempomat w wersji Carbon Edition. Chyba w standardzie nie było head-upu, także tutaj tego head-upu nie ma. Za head-upa trzeba dopłacić osobno i zobaczcie, ciekawe, czy coś jeszcze pachnie, trupia czacha. Najważniejsza rzecz, może położymy go tutaj, żeby nam gdzieś nie zniknął, to kluczyk. Auto przeparkowujemy sobie i zjeżdżamy kolejnym samochodem, czyli BMW X3 dla męża, czyli dla pana Łukasza. Zarówno Mazda CX-30, jak i ta X3 to nie są pierwsze zakupy pana Łukasza, który już w 2023 roku sprowadził z nami takie samo BMW X3, tylko przedliftowe. Tym razem wrócił do nas, aby poszukać samochodu z niskim przebiegiem w jak najświeższym roczniku oraz w M-pakiecie. To były wymagania konieczne. Nie tak prosto znaleźć i wylicytować samochód właśnie z taką szkodą i w takim wyposażeniu, natomiast ostatecznie się udało. Tutaj opiekun pana Łukasza, czyli Bartek z naszego biura w Warszawie, stanął na wysokości zadania i mamy X3. X3 w wersji X-Drive 30i, czyli pod maską dwulitrowy motor i napęd oczywiście na 4 koła. No może nie takie oczywiście, ponieważ zwłaszcza w południowych Stanach sporo X3 z napędem tylko i wyłącznie na tył. Jeżeli chodzi o właśnie taki samochód, czyli M-pakiet, rok, 2 lata maksymalnie, jeżeli chodzi o okres eksploatacji wcześniejszy tego samochodu, czyli wersje poliftowe. Za coś podobnego trzeba liczyć w granicy 130-150 tysięcy złotych pod dom. Jeżeli by Wam nie zależało na X-Drive'ie, wtedy nawet i 20 tysięcy złotych taniej można liczyć. Przebieg 17 tysięcy mil, natomiast chodźcie, obejrzymy sobie dokładnie uszkodzenia. Podobnie jak Mazda CX-30, również to auto uszkodzone w tył. Powiedziałbym nawet, że mniej, dużo bardziej kosmetycznie niż CX-30. Oba auta To nie jest dramat. Auto jest jeżdżące i palące. Pirotechnika, jak zresztą we wszystkich autach oprócz Jeepa Grand Cherokee, jest całkowicie nieuszkodzona na tej dzisiejszej lorze. No, powiedzcie mi proszę, czy to jest naprawdę złom ze Stanów Zjednoczonych. W Polsce powiedzielibyśmy, że to jest mała kolizja. Auto w Polsce na pewno nie dostałoby szkody całkowitej. Zobaczcie, wgnieciona klapa, wgnieciony zderzak. Oczywiście trzeba to sobie rozebrać. Być może ta podłoga delikatnie gdzieś tam dostała i trzeba ją będzie puknąć. Natomiast w tym przypadku zakładam optymistycznie, że nawet nie trzeba będzie wymieniać tego pasa serwisowego, czy gdzieś mocniej ingerować, tylko uda się zachować całą nienaruszoną konstrukcję tego samochodu. Tutaj po tej belce się to ślizgnęło, no uszkodzony gdzieś tam tłumik. No BMW jest jedną z ostatnich marek, które montują prawdziwe rury wydechowe. No niestety w takim kierunku zmierza nam ta motoryzacja. Mamy tutaj, tak jak wspominałem, ponieważ był to warunek konieczny przy poszukiwaniach tego samochodu, M-pakiet. Dobra, spróbujmy sobie zjechać tym samochodem i pokażę Wam, jak wygląda ono w środku. Mamy tutaj 19-calowe podstawowe felgi, jeżeli chodzi o M-pakiet. Zazwyczaj te X-trójeczki, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, są dość dobrze wyposażone, zwłaszcza te M-pakietowe. Widzę, że na pewno mamy panoramiczny dach, mamy adaptacyjne reflektory LEDowe z przodu, ciemny grill i chodźcie do środka. Piotrek już zjechał, także pokażę Wam, jak wygląda ono w środku, ale dzisiaj ten rozładunek idzie nam szybko i sprawnie, żeby zawsze wszystkie rozładunki takie były, to na pewno żyłoby nam się lepiej. Komfortowe fotele, mamy tutaj podgrzewanie, nie mamy wentylacji, natomiast mamy już tutaj deskę rozdzielczą obszytą skórą Sensatec, mamy podgrzewaną kierownicę, nie mamy akurat w tej wersji wyposażeniowej aktywnego tempomatu, to tak z takich highlightów bym powiedział, ciemny środek, więc bardzo fajnie, jest ciemny środek z ciemną podsufitką, więc bardzo fajnie, że mamy tutaj ten przestronny, otwierany szyberdach, na pewno on wpuszcza sporo światła do środka tego samochodu. No i słuchajcie, zobaczcie, 150 tysięcy plus minus pod dom, plus naprawa w granicach, nie wiem, 170-180 tysięcy złotych zamknie się naprawa tego samochodu i za sporo poniżej 200 tysięcy złotych macie świeże auto, świetnie wyposażone, po niewielkiej szkodzie, w którym na pewno nie będziecie się bali wozić swojej rodziny. Jak mi to opisał Bartek z Warszawy, czyli opiekun pana Dariusza, w przypadku tych dwóch Q5 żadnej ciekawej historii nie było. Pan Darek poprosił nas o wyszukanie bardzo popularnego, jeżeli chodzi o import ze Stanów auta, czyli Audi Q5. Jako pierwsze pytanie, co było pierwsze, jajko czy kura? Akurat to auto kupił jako drugie.
W związku z tym, że pierwszą kupiątkę udało się kupić w dobrej cenie, że już po 2 dniach odezwał się do nas, by kupić kolejną. Jeżeli chodzi o ten egzemplarz, 49 tysięcy mil przebiegu, obie kupiątki z 2018 roku, obie w najpopularniejszej wersji wyposażenia Premium Plus i z napędem Quattro. Ile trzeba liczyć za coś podobnego? Tyczy się to obu samochodów między 75 a 85 tysięcy złotych pod dom. Zawsze podajemy Wam te ceny pod dom, bez akcyzy i bez naprawy. Zobaczcie, mamy tutaj nawet relingi. Nie są to co prawda relingi Audi, natomiast jak to się mówi, darowanemu koniu w zęby się nie patrzy. Takie relingi to, słuchajcie, wydatek w granicy kilkuset złotych. Nie będę tutaj szarpał tych drzwi, natomiast słuchajcie, drzwi i tak są do malowania. Zobaczcie, tutaj gdzieś się coś przerysowało. Ten błotnik jest minimalnie cofnięty. Liczcie, liczcie, konie parowe. Przypominam, najpopularniejsza dwulitrowa jednostka pod maską. Płyn chłodniczy na dnie. Chłodnice co prawda cofnięte, natomiast ten silnik nam tutaj bez problemu odpala. Też pod coś większego to Audi nam uszkodziło, uszkodzenie nad belką. Zaraz sobie zobaczymy, czy są reflektory w środku. Bardzo, bardzo ładny środek, bardzo ładna ogólnie kolorystyka tego samochodu. No ciekawy, taki na pewno inny niż czarny, biały, srebrny i tak dalej. Niebieski lakier połączony z brązowym środkiem. Ja jestem wyższy, także bardzo lubię te komfortowe fotele, jeżeli mamy z podparciem lędźwi, nagłośnienie Bang and Olufsen, grzane, wentylowane siedzenia, grzana kierownica, także taki kompletny pakiet zimowo-letni. Mamy również tutaj ten szyberdach. Jeżeli oglądacie nas od dłuższego czasu, to bardzo często to podkreślamy, że Amerykanie, no dla nich to jest tak naprawdę standard. Skórzana tapicerka, grzane siedzenia, szyberdach. W Polsce za szyberdach jest kilka, czasami nawet kilkanaście tysięcy złotych dopłaty w ASO. Zobaczymy sobie, czy jakieś skarby nam w środku przyjechały. Zobaczcie, z tej lampy nic już nie będzie, pęknięta pucha, natomiast fajnie, że je do środka wsadzili. Mamy wszystkie trzy moduły i przetwornicę. Ta lampa w jeszcze gorszym stanie, natomiast również wszystkie moduły i przetwornice mamy, także tutaj pan Dariusz będzie mógł kupić lampy gołe i je uzbroić w swój osprzęt. Sporo tych plastików zapakowanych do środka. Środek naprawdę bardzo ładny. Zobaczcie, jaka fajna wersja wyposażenia. Rzadko się to akurat w tych suwach zdarza. Pokroju X3, Q5 mamy nawet roletki w tylnych szybach. Klapa oczywiście elektrycznie sterowana. Kurczę, 2018 rok. Natomiast to auto jest naprawdę jak nowe. Wszystko wyczyszczone, wysprzątane, <laughs> żadnych skarbów nie ma. Natomiast skarbem jest ten samochód bardzo fajnie wyposażony, mimo mocniejszego niż Q5 powyżej uszkodzenia. Naprawdę doskonałe wyposażenie. Sam jestem ciekaw, czy pan Dariusz postanowi którąś z tych Q5 sprzedać, czy pozostawić ją dla rodziny. A kolejne auto, które zjeżdża, to Volvo XC60, bardzo świeże, 2024 rok, również bardzo popularny SUV, jeżeli chodzi o import ze Stanów Zjednoczonych, dwulitrowy silnik. Natomiast akurat tutaj, żebyście mogli poprawnie odpowiedzieć na nasze pytanie konkursowe, będę musiał poszukać na tylnej klapie oznaczenia, czy mamy tam wersję B5. Tak, dokładnie jest to wersja B5. W Europie chyba wszystkie już XC60 produkowane to są hybrydy, chyba nawet typu plug-in. Natomiast jeżeli chodzi o Stany B5 po 2023 roku, to mamy mild hybrid, czyli miękką hybrydę. Oprócz tego możecie również kupić ponad 400-konny silnik T8. Wtedy mamy hybrydę typu plug-in, najmocniejszą, jeżeli chodzi o Volvo XC60. Przypominam, najnowsza generacja Volvo XC60 to już tylko i wyłącznie dwulitrowe motory. Dobra, Piotrek nam się ustawi przodem. Tutaj mamy wersję już poliftową. Pan Artur odezwał się do nas z konkretnymi wymaganiami. Szukał auta białego z białym środkiem. Takich samochodów oczywiście na aukcjach nie ma dużo. W końcu po wielu nieudanych próbach udało nam się znaleźć idealny samochód. Przebieg 25 tysięcy kilometrów. Udało nam się zmieścić w zakładanym przez klienta budżecie, a ile trzeba liczyć na sprowadzenie podobnego egzemplarza, to kwota rzędu 100 tysięcy złotych pod dom za podobne Volvo. Jeżeli dobrze pamiętam, jest to wersja Core, czyli ta taka dość podstawowa, natomiast tutaj przede wszystkim nam chodziło o bardzo małych uszkodzeniach. Cała pirotechnika, świeżym roczniku i niskim przebiegu i to nam się udało spełnić. Tutaj również mamy szyberdach i sporo skarbów. W środku jeszcze zobaczcie sobie do podłokietnika. Nic, nic dosłownie, takie wyczyszczone dzisiaj te auta, żadnych narkotyków, fajek wodnych i tak dalej. Do tego potrzeba jakiegoś Chargera albo Durango, tam bardzo często lubią przyjeżdżać jakieś fajki wodne z resztkami. XC60 nam niestety nie odpala, także bagażnika nie otworzę. Pełny bagażnik skarbów, natomiast są to skarby od tego samochodu. Mamy reflektor, który, zobaczcie, o dziwo, mimo tego centralnego, może dlatego, że to uszkodzenie było centralne, być może w jakiś słupek. Zobaczcie, ta lampa wygląda, jakby miała być cała. Nawet ten najbardziej newralgiczny uchwyt mamy cały. Szkło również jest całe. Potrzęsiemy sobie. Nic nie lata. Także słuchajcie, taka lampa to jest w granicy, nie wiem, 3, 4, 5 tysięcy złotych. Kupując to auto na pewno byśmy zakładali, że ta lampa będzie do wyrzucenia, natomiast okazuje się, że ona jest cała. Druga lampa przywalona jest zderzakiem, bo nawet, słuchajcie, przedni zderzak jest w środku. Ewidentnie samochód uderzył w jakiś słupek, widać to po masce, widać to po skrzywionej belce czołowej. Zamykam i idziemy rozładowywać Q5. Zjeżdża Audi Q5, kupione jako pierwsze, z większym przebiegiem niż niebieska. Niebieska miała 20 900 mil, ta ma 49 200, natomiast w dalszym ciągu jest to w granicy 80 tysięcy kilometrów, jak za już, słuchajcie, 7-letnie auto. 2018 rok, ten czas naprawdę szybko nam ostatnio, nie wiem czy Wam też, ale mi naprawdę dopiero był 19-20 rok, dopiero nagrywaliśmy covidowe rozładunki, a już mamy 5 lat później. To auto w, wydaje mi się, gorszej wersji wyposażenia, troszkę biedniejsze koła, <clears throat> czarny lakier, nie mamy tutaj komfortowych foteli, nie mamy tutaj wentylacji, nie mamy tutaj ogrzewania, natomiast mamy nagłośnienie Bang & Olufsen, mamy tutaj szyberdach, co prawda nie mamy tutaj relingów, no tak jak Wam wspominałem, te relingi to raczej ciekawostka, rzadko się zdarza, żeby te relingi były, natomiast jeżeli są na aukcji, to zazwyczaj one przyjeżdżają. Mieliśmy również, słuchajcie, takie samochody, które przyjeżdżały z fotelikami dziecięcymi, a nawet z bagażnikami rowerowymi, natomiast zwykle te bagażniki rowerowe były już gdzieś tam uszkadzane w trakcie wypadku. Koniecznie napiszcie w komentarzu, czy wybralibyście w bardzo podobnym budżecie, bo tutaj bazujemy w granicy 80 tysięcy złotych pod dom, czy tak jak ta Q5, którą widzieliście wcześniej, z mocniejszym uszkodzeniem, natomiast oczywiście dalej wciąż niewystrzelona pirotechnika, z lepszym wyposażeniem, z niższym przebiegiem, czy jednak auto praktycznie nieuszkodzone, no bo słuchajcie, na pierwszy rzut oka to tutaj zamontować tą listwę. Piotrek mi mówił, że ona jest gdzieś w środku.
Dokładnie, zobaczcie, ona jest praktycznie do przelakierowania. Ta opona gdzieś tutaj, zobaczcie, nawet tak delikatne uszkodzenia opony są tutaj pozaznaczane. No zakładam, że na tych oponach to auto jeździło, słuchajcie, od nowości 7 lat. To naprawdę czas, żeby zmienić opony. Jasny, beżowy środek, tak jak wam wspominałem wcześniej, niewystrzelona pirotechnika. No mi osobiście oczywiście dużo ładniej się ten nugatowy, brązowy środek w tej niebieskiej kupiące podoba. Ja osobiście wolę auto minimalnie mocniej uszkodzone, natomiast lepiej wyposażone. No i na to też zwracajcie, słuchajcie, uwagę. Jeżeli macie obecnie samochód nawet starszy, z większym przebiegiem, ale macie grzane siedzenia, macie wentylowane siedzenia, macie grzaną kierownicę, jeżeli kupicie nawet tak jak na przykład tam wcześniej był najnowszego Mercedesa GLC czy najnowszą X3, ale tych opcji tam nie będzie, to uwierzcie mi, że będziecie niezadowoleni, ponieważ do dobrego człowiek się szybko przyzwyczaja. Więc warto gdzieś tam wymieniając te samochody raczej iść z wyposażeniem w górę, niekoniecznie z modelami w górę, ale z wyposażeniem na pewno. Dobra, słuchajcie, ja sobie Q5 przestawiam. Ona jeszcze dzisiaj dosłownie za chwilę jedzie do pana Darka. Ze skarbów mamy <laughs> dwa kluczyki, także to też na pewno na plus, że tutaj mamy dwa kluczyki, również wszystko posprzątane, opróżnione gdzieś tam od kierowców, którzy pewnie transportowali to auto na różnych etapach transportu, również magazyn załadunkowy w Stanach Zjednoczonych i rozładunkowy w Europie. No te boczki jasne są do jakiegoś doczyszczenia detailingu. Ciekawe, jestem ciekaw osobiście, jeżeli panie Darku ogląda pan film, niech pan napisze w komentarzu, co ostatecznie okazało się w przednim zawieszeniu i jak droga była ta naprawa. Natomiast ja auto przestawiam i ustawiam panu Januszowi do załadunku. Lora numer 1 Piotra rozładowana. Policzyliście wszystkie konie mechaniczne aut dzisiejszego odcinka? Mam nadzieję, że tak. Lora numer 2, czyli Artura, już do nas jedzie. Natomiast rozładunek Lory numer 2 w najbliższą środę o godzinie 19. Zasubskrybujcie nasz kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!